Proszę powiedzieć, jaka była geneza powstania Państwa restauracji?
Zachodnia kawiarnia i bistro narodziła się z potrzeby dzielenia się tym, co najlepsze. Czyli mam tutaj na myśli zdrową, ekologiczną kuchnię, najwyższej jakości kawa. Natomiast równie ważne dla nas tematy to również przyroda, kultura tego regionu, no i właśnie ekologia, przede wszystkim ekologia.
Powiedzieć, jakie działania proekologiczne promujecie Państwo u siebie w restauracji?
Więc bierzemy udział w różnych akcjach, na przykład w akcji Zero Waste. Chodzi tutaj o to, aby było jak najmniej odpadów i wszystkie przetwory, jakie mamy u siebie tutaj, warzywa marynowane czy soki kiszone, to wszystko jest w szklanych opakowaniach.
No właśnie.
Sprowadzamy już solankową wodę z Ciechocinka, która jest w butelkach zwrotnych.
Mhm.
Co mnie po prostu bardzo cieszy, że wreszcie tą butelkę szklaną można oddać, nie trzeba jej wyrzucać.
Mhm.
Następna akcja to jest, tutaj pijemy oczywiście bez słomki plastikowej, tak? Słomki ze słomy i słomki z trzciny, czyli to są słomki 100% ekologiczne, tak.
Typowo ekologiczne, tak.
Wszystkie reklamówki mamy papierowe, nie mamy zupełnie plastikowych.
Mhm.
Następnie kawa z własnym kubkiem, czyli zapraszamy gości do nas z własnym kubeczkiem.
O, super. Mhm.
Chociaż nasze kubeczki są papierowe, tak? Ale mimo wszystko, jeżeli ktoś ma ulubiony kubek, to jak najbardziej zapraszamy i taka osoba dostaje u nas też zniżkę.
Mhm.
Zamawiamy produkty często, zamawiamy ich niedużo. Menu planujemy tak, aby w tym dniu, w którym ugotujemy, przygotujemy posiłki, żeby to wszystko zeszło, żeby nie zostawało, żebyśmy nie musieli wyrzucać.
Kiedy pojawił się taki pomysł właśnie na proekologiczne działania?
Ekologia, przyroda, zdrowa żywność i tak jak mówię, krzewienie tej kultury tego regionu. To było od początku spójne i od zawsze leżało w sferze moich zainteresowań.
A jak te działania właśnie proekologiczne postrzegają Państwa klienci?
No tutaj muszę pochwalić się, muszę pochwalić naszych klientów, że bardzo fajnie reagują na nasze akcje, włączają się do nich, żywo je komentują, rozmawiają z nami na ten temat, dopingują nas.
Mhm.
No i to nas bardzo cieszy, po prostu to jest fantastyczne.
Mhm.
Akcja właśnie wyeliminowania tych słomek plastikowych, no to po prostu odzew był znakomity. Po prostu każdy klient cieszył się z tego, jak dostał słomianą słomkę do ręki albo z trzciny cukrowej. I zawsze był jakiś komentarz, jakaś pozytywna reakcja na ten temat.
Mhm.
To była bardzo dobra decyzja, która daje dużo satysfakcji. Wciąż jesteśmy otwarci na inne tego typu akcje. Myślę, że będziemy działać dalej w tym kierunku.
Dobrze, to dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Ja również. Dziękuję bardzo i zapraszam.